Witam wszystkich na porannej aktualizacji rynku kryptowalut. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne. Jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Fear and Greed Index na poziomie 77, bardzo wysoko, także ja spodziewam się schłodzenia tego wskaźnika i zejścia niżej. 77 jest to takie miejsce, gdzie ja osobiście uważam bardzo, bardzo z pozycjami długimi, jakoż ta korekta może nastąpić w każdej chwili. Im wyżej ten wskaźnik, tym większe prawdopodobieństwo korekty. Zaczynamy sobie od rynku Ethereum i tutaj na Ethereum czego się spodziewam? No, po tej zrzutce, która tutaj miała miejsce wczoraj, jest to interwał 4-godzinowy, także szerszy interwał. Mamy układ harmoniczny, którego zakończenie i tutaj wypełnienie wypada w okolicach 3968, 3948. Wynika to z tego, że tutaj mierzenie 161 i 886 się nam nakładają, tworząc tą strefę. Jeżeli wybijemy tą strefę, no to następny przystanek 4054. I tak to widzę na Etherze. Natomiast po drodze mamy jeszcze przystanek na 0,61 tego spadku, czyli 3840, gdzie widzimy, jak cena wcześniej reagowała, także jest to dość silny poziom oporu i warto tutaj zagrać pozycję krótką, jak i również tutaj na poziomie 3873. To są dwie strefy, w których ja będę zagrywał na pewno na reakcję, pozycje krótkie, ale czekam na to, co tutaj się zadzieje. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę, że ten cały ruch wzrostowy, który tutaj mamy, prowadzi nam ta korekta zielona. Przepraszam, <laughs> jest jeszcze czerwona, ale już zmieniamy kolor. Jest to korekta, która nam prowadzi cały ruch wzrostowy na Etherze. Tutaj jest wyższy szczyt, także zaznaczam go też jako korektę i widzimy, że utrzymała nam ta korekta. I kolejny tutaj. Widzimy, jak idealnie działają nam te korekty na Etherze. Tutaj była jedna, o, oddamy ją tu. Dobra. I teraz czego się spodziewam? No to spodziewam się dojścia tutaj do tej strefy i z tej strefy jakiejś reakcji podażowej. Gdybyśmy wybijali tą strefę, no to 4057 jest jak najbardziej na stole do rozegrania.
Także tak to wygląda. Teraz pierwszy poziom polu 3840. No i tutaj schodzimy sobie na niższy interwał. Widzimy, że to 3840 mamy tutaj 0,61 całego tego ruchu spadkowego. I teraz, żeby wzmocnić sobie ten poziom, warto zmierzyć to podbicie, czyli no, mamy tutaj 3831 pierwszy poziom. I jeszcze będziemy szukali czegoś, co by nam 3831, 3832. Usunę to mierzenie, bo już jest ich tutaj dość dużo, natomiast warto pomierzyć sobie, jeżeli ten ruch jest tylko ruchem korekcyjnym do tego, co się dzieje, no to tu wypada trochę wyżej. Że te poziomy są rozjechane, 3852, ale cała ta strefa będzie dla mnie takim poziomem, gdzie będę szukał pozycji krótkich. Natomiast jej wybicie to jest wejście tutaj i tutaj warto też obserwować wolumen, który na Etherze, no to podbicie widzimy, że jest na bardzo słabym wolumenie, tak? Tutaj podaż się pojawiła bardzo dużo, a ten wolumen jest bardzo słabym wolumenem, także dla mnie jest to sugestia, że może być to tylko i wyłącznie korekta do tego ruchu spadkowego. No i później zobaczymy zejście tutaj do tej strefy zielonej, którą mamy wyznaczoną, wybijając te wszystkie dołki, które tutaj się pojawiły i zebranie płynności, która w tym miejscu znajduje się na rynku. Ja zaraz pokażę tą płynność, gdzie ona się znajduje i ona też nam potwierdza te poziomy. Tutaj mamy wykresy oparte na nieco innych mierzeniach. Na Ethereum mamy 4-godzinowy wykres. Okay. I tutaj zaraz włączymy wskaźniki. Zobaczcie, 3719, 3700, tak jak tam było na wykresie, no tutaj mamy 3724. Myślę, że ta płynność zostanie zgarnięta i wciągnięta na rynek, także tutaj spodziewałbym się tego zejścia. Jedną rzecz jeszcze, którą chciałem pokazać, też te malejące wolumeny, także to jeszcze jedno zejście tutaj może się pojawić, żeby złapać tą płynność i wówczas podbicie tutaj wtedy w te rejony. Natomiast kolejna rzecz, która rzuca się w oczy na Etherze, tak dokładnie sobie to przeanalizujemy, pokażę kilka wariantów, które można obserwować. No to mamy <clears throat> taki kanał, w którym się obecnie cena porusza i tutaj I ja na pewno będę dla siebie obserwował ten kanał. Odbiliśmy się od jego dolnej krawędzi, tutaj mamy górną krawędź. Można jeszcze wyznaczyć sobie po środku miejsce, gdzie cena reagowała i obserwować te poziomy, ze względu na to, że no cena dość precyzyjnie reaguje tutaj na tych poziomach. Jak się przyjrzymy, zobaczcie tutaj. Wsparcie, wsparcie, opór, opór. Także to są poziomy, które warto obserwować jako miejsce kontaktu z linią 3900 i tutaj góra kanału w tej chwili na poziomie 4060, co nam się potwierdza też z tymi <clears throat> poziomami, które mieliśmy wyznaczone z tradycyjnych mierzeń FIBO. Natomiast jako pierwsze wsparcie tutaj dla ceny mamy ten poziom 3755, 3760. Pamiętajcie, w zależności od giełdy, na której robimy sobie wykresy, warto obserwować te poziomy. Natomiast no, wybicie tej linii trendu, no to kolejny przystanek można sobie znaleźć, tworząc taki wykres na poziomie 3630. No i teraz możemy sprawdzić tradycyjnymi mierzeniami FIBO od momentu wybicia tutaj. Mamy 382, też nam się pokrywa z tym poziomem. Dla mnie jednak ten silniejszy poziom tutaj znajduje się, jeżeli byśmy zmierzyli cały ten ruch, to 382 tutaj wypada trochę niżej. <clears throat> Natomiast warto zwrócić uwagę tutaj na 0,61, ze względu na to, że jeżeli dołożymy sobie kolejne mierzenie, to tutaj mamy 127 i to są poziomy, które ja na pewno będę obserwował dla siebie na Etherze, ze względu na to 3396, ze względu na to, że mamy tutaj klastry bardzo silnych mierzeń, przede wszystkim tutaj poniżej 3258 i 3240. Ta strefa jest dla mnie bardzo ważną strefą, która myślę, że zostanie przetestowana i zobaczymy zejście tutaj w te rejony. Jeszcze sprawdzimy sobie, czy w tych rejonach jest płynność do zebrania, no i płynność jest poniżej. Także jakbyśmy ciągnęli, nawet tutaj się dojdzie cena, no to myślę, że tutaj te okolice 3000 też mogą zostać przetestowane. Natomiast na ten moment obserwuję tutaj te poziomy, o których mówiłem wcześniej, łącznie z zejściem do 3527, gdzie mamy EMę kroczącą dwusetkę na interwale 4-godzinowym. <clears throat> Będą dalsze wzrosty na Ethereum? Myślę, że będą, tylko pytanie, czy to już jest ten moment, tak? Widzimy, że tutaj jest płynność do wciągnięcia na rynku z tych okolic i też tutaj mamy możliwość podbicia w te okolice 3400, 470, co pokazywałem na poprzednich wykresach.
Tutaj, że mamy ten poziom 472, 450. Tutaj jest też ta płynność do wciągnięcia. Także tak to widzę w tej chwili na Ethereum. Tutaj jeszcze jeden wykres Ethera oparty na kręgach i na poziomach, na kanałach FIBO. <clears throat> Pozwolę sobie tutaj usunąć te mierzenia. Widzimy, że wsparcie nam zadziałało. Linia jest wsparciem obecnie. Może z szerszego interwału byśmy spojrzeli na to. OK. Także to pierwsze wsparcie jest bardzo ważne, to ta linia i opór wynikający 4,42, 3,772. To są dwa najważniejsze poziomy. Utrata tego poziomu to jest zejście tu nawet w okolice 3540, czyli też nam się potwierdzają te poziomy, o których wcześniej mówiliśmy i na które warto zwrócić uwagę. Ważna jest też ta linia trendu, którą mamy. Jeżeli ona zostanie wybita, <clears throat> no to wówczas te spadki mogą się nasilić, czyli ta pierwsza linia, która tutaj jest widoczna na jednogodzinówce. Okay. Ta fioletowa linia, jeżeli ona zostanie wybita, no to myślę, że zobaczymy 3630. Natomiast jest to bardzo silne wsparcie w tej chwili. Jak widzimy, cena reaguje nam bardzo precyzyjnie w tych miejscach. Jeszcze tutaj możemy dołożyć jedno mierzenie. Może nie tyle co mierzenie, ale jesteśmy w takiej konsolidacji, w której się poruszamy od dłuższego czasu i wybicie z tej konsolidacji da nam też taki sygnał, w którą stronę możemy zmierzać, tak? I to jest ten zakres cenowy, który tutaj nam się pojawia. No można tak to przyjąć, że to jest właśnie ten zakres tutaj. W tym zakresie się poruszamy i wybicie dołem, no to jest wejście tutaj nawet w okolice 3396 i 2258. Natomiast wyjście górą, no też targety mamy wyznaczone i warto je dla siebie obserwować. A teraz przechodzimy do naszego króla rynku, czyli do Bitcoina. Na Bitcoinie w dalszym ciągu jestem tutaj, czekam na to, co się stanie w najbliższym czasie, bo jeżeli wybijemy z tej konsolidacji górą, no to mamy tutaj targety. Pierwszy target 74 tysiące, okolice 74, 73 400 na tym wykresie. Natomiast 74 600 nawet możemy tutaj dobić. Natomiast na co warto zwrócić uwagę, może oddalę trochę ten wykres.
Te mierzenia już pousuwam, bo one już zadziałały, zrobiły swoją robotę. Zostawimy tylko te najważniejsze kanały. Zaczniemy od jednodniówki. Tutaj omówiliśmy sobie na tym wykresie o tym, że wybijamy z formacji głowa z ramionami, tak? To wybicie nastąpiło, nastąpił retest. Może usunę część tych mierzeń. Nastąpił retest. Tutaj sobie ustawimy to jako wsparcie na zielono. To jest interwał jednodniowy, przypominam. Przerobimy trochę ten wykres i pierwszym wsparciem, bardzo ważnym dla ceny są okolice 70, 270, 500, w zależności od miejsca kontaktu z linią. Także widzimy, że ta cena nam się utrzymuje tutaj, jest to byczy sygnał na pewno. I pierwszy target 73 430, kolejny w przypadku wybicia będzie tutaj na poziomie 78 729. Przypominam, interwał jednodniowy. 68 669 w zależności od kontaktu z tą linią. Dla mnie tutaj zasięg z tego wybicia, też sobie go mierzyliśmy, jeszcze go przypomnę, może tutaj mierzymy od ramion od szczytu głowy do momentu wybicia. Wybiciem było tutaj, nastąpiło i wypada ono na poziomie 73 294, czyli zasięgi nam się pokrywają i to jedno podbicie tutaj może nastąpić, biorąc pod uwagę to, że jest tutaj bardzo dużo płynności. Ponad tym nie ma. Widzimy, że płynność nie jest umieszczona na rynku żadnych wyższych, także wybijając, zamykając się nad poziomem 73, 4 czy 7, idziemy w nieznane, także tutaj te targety będziemy później sobie mierzyć. Natomiast ten poziom, jeżeli byśmy tutaj uderzali, to jest bardzo realne, 73 635, będę obserwował i zagrywał stąd pozycje krótkie na reakcję. Natomiast <clears throat> kolejnym targetem będzie tutaj właśnie 78 927. No, poniżej widzimy tutaj w okolicach 65 też jest bardzo dużo płynności do wciągnięcia na rynek, a najprawdopodobniej to zostanie tutaj wciągnięte i ta płynność pojawi się na rynku. Także <clears throat> to obserwuję dla siebie. Natomiast rozpoczęcie, wybicie nowych szczytów, pokonanie tego i uklepanie tego jako wsparcie, bo widzimy, że co dochodzimy do tej strefy, tutaj mamy taką wąską strefę, która działa nam prospadkowo, tak?
Okay. Ta strefa za każdym razem, kiedy dochodzimy do niej, jest dla mnie strefą prospadkową. Kolejne dojście i złapanie tej płynności, wciągnięcie jej na rynek będzie dla mnie też sygnałem na to, że możemy zobaczyć kolejną reakcję podażową tych wyższych poziomów. Może być to wybicie nowego ATH, ale jeżeli nie utrzymamy się nad tym szczytem, spodziewałbym się większej korekty wówczas. I tutaj też chciałem pokazać to, co może się utworzyć. Tutaj mieliśmy tą głowę z ramionami. <clears throat> Natomiast tutaj, jeżeli byśmy tylko ściągnęli płynność, możemy mieć formację podwójnego szczytu i wówczas zejście na dół. I to też będę obserwował dla siebie, co tutaj się zadzieje w tej strefie. Kolejny wykres Bitcoina, tutaj oparty na kręgach. Tutaj przejdziemy do tego wykresu Bitcoina. Tu już zejdziemy na niższe interwały. Usuniemy te wszystkie cuda. Widzimy, że 161 tej korekty trzyma nas cały czas prospadkowo. Ta cała strefa, którą mieliśmy wyznaczoną tych dwóch mierzeń wcześniej, ona nam bardzo dobrze działa. Także to jest ta strefa wyznaczana z wcześniejszych mierzeń FIBO. Natomiast tutaj takie pierwsze wsparcie lokalne mamy na poziomie 69 970 tysięcy i jak widzimy, te poziomy są cały czas bronione i tutaj nie ma szans na to, żebyśmy doszli. Tutaj przypomnę, że to jest ta linia trendu, którą mieliśmy wyznaczoną. Ona działa jako wsparcie, opór w przeszłości, także też warto ją obserwować. Natomiast te poziomy, które znajdują się nad nami, są dla mnie kluczowe, jeżeli chodzi o ewentualne dalsze wzrosty. Tutaj bardzo dużo oporów jest nad nami, także cena ma co robić, żeby musi się pojawić silniejszy impuls na to, żeby wybić te poziomy. Jeżeli się to uda, no to wówczas 74 235 mamy jako target, jeżeli pokonamy tą całą strefę i utrzymamy się nad nią oczywiście, bo powrót pod nią może sygnalizować większą korektę na Bitcoinie. I tutaj jeszcze wykres oparty na kręgach. Dawno nie zaglądaliśmy. Tutaj teraz ten poziom jest wsparciem 70 800. To jest interwał jednogodzinowy. Natomiast do góry będziemy mieli opór 73 945, czyli też okolice 74 tysięcy. Dla mnie bardzo istotne jest utrzymanie się nad tą strefą pomiędzy 68 800 a 70 700. Jest to bardzo byczy sygnał, który pokazuje, że jeszcze Bitcoin chce rosnąć. Natomiast czy tak będzie, czy utrzymamy się nad tymi poziomami 69 800? <clears throat> Także zobaczymy, czy utrzymamy się nad tymi poziomami. Jeżeli tak, no to jest szansa na te dalsze wzrosty w kierunku 74. I tutaj mamy wykres, o którym też od dłuższego czasu sobie na nim pracujemy. Mamy powyznaczane poziomy. Widzimy, jak one precyzyjnie działały w przeszłości, także tutaj ja nie mam wątpliwości, że te właśnie poziomy działają, utrzymują nam cenę tak, jak oczekujemy, że te reakcje się pojawiają. I kolejny przystanek tutaj mamy 72 400, w zależności od miejsca kontaktu z linią, tak? Tutaj jest pierwsze wsparcie, tak jak teraz jesteśmy na tym 70 800. Utrata tego poziomu, no to jest prawdopodobieństwo zejścia tutaj do 69 800. A nad nami te targety, które tutaj są przedstawione. Natomiast, tak jak mówiłem od dłuższego czasu, te dwie czerwone linie były dla mnie wyznacznikiem tego. Cała ta strefa pomiędzy nimi była strefą prospadkową. Teraz utrzymujemy się już nad tą strefą i dopóki się nad tą strefą utrzymujemy, patrzę w kierunku południowym na Bitcoinie. Natomiast kluczowy poziom 70 712, 69 879. To jest poziom, który jest także powyżej ATH z poprzedniej hossy. Jeżeli tam się będziemy utrzymywać, no to droga do dalszych wzrostów stoi przed nami otworem. Zajrzyjmy sobie jeszcze na dominację Bitcoina. Jak widzimy, odbicie tutaj na tej dominacji. Mieliśmy wybicie z tej formacji głowy z ramionami. O, tutaj ją testujemy cały czas, ona była taka przekrzywiona, także testujemy to linię ramion, linię wybicia. <clears throat> Natomiast tutaj miejsce, na które ja będę zwracał uwagę dla siebie, na pewno na możliwość odwrócenia się tego trendu. <clears throat> Przypominam, że jest to interwał jednodniowy, także tutaj realizacja może chwilę zająć i że ten ruch jest tylko i wyłącznie ruchem korekcyjnym dla mamy 382, które obecnie jest nadbijane.
Mamy cały ten ruch pomierzony. Tutaj mamy poziom 55, ja go usunę. Tą głowę z ramionami jeszcze zostawię. Natomiast tu, co jest ważne, no to jest zejście tego i tu 161, tak? Ten poziom jest dla mnie mega istotny. 55,20. Jeżeli byśmy tutaj dochodzili, ja będę patrzył pod kątem akumulacji altcoinów, wychodzenia z Bitcoina do altcoinów w tym momencie, ponieważ spodziewałbym się większej reakcji podażowej na Bitcoinie. <clears throat> Widzimy, że 382 jest wybijane. Ten opór też został wybity i przetestowany jako wsparcie, także kierunek 55,20 na dominacji jak najbardziej jest realny. Gdybyśmy tutaj docierali, no to ten scenariusz tej głowy z ramionami może być zanegowany. Ja usunę na razie tą głowę z ramionami. Natomiast <clears throat> to, czego ja się spodziewałem, to dojścia tutaj z mierzeń FIBO 53,36. Po korekcie tutaj, jeżeli ten ruch wzrostowy jest tylko ruchem korekcyjnym, bo to tak może tutaj to wyglądać od dołka do szczytu. Mamy tutaj też zaporę w postaci 1 do 1, natomiast tutaj mamy wydłużenie FIBO i tu mamy 61, 161 i 161 tej korekty, także ten poziom jest dla mnie kluczowym poziomem w tej chwili, jeżeli chodzi o dominację na Bitcoinie. Total Crypto Market Cap. No tutaj jesteśmy nad tą przerywaną linią. Jest to bardzo ważny poziom z punktu widzenia historycznego i jeżeli się nad nim utrzymujemy, no to te targety 264, 2659 to jest pierwszy mój target na Bitcoinie. Natomiast tutaj no, przedłużanie tych linii trendu możemy sobie to robić, ja jednak je usunę i zostanę przy poziomach FIBO, które dla mnie są w tym momencie najbardziej istotne, jeżeli chodzi o wzrost bądź też spadek dominacji. I tak na tym poziomie, na którym się znajdujemy, on jest w tej chwili wsparciem dla ceny i jako wsparcie go dla siebie traktuję. Pierwszy target 264, 265, wybicie tego poziomu, na którym się znajdujemy <clears throat> i zejście niżej, no to pierwsze wsparcie, które tutaj może się pojawić, to mierząc od tego dołka do szczytu, to są okolice 382 tutaj Niemniej jednak zejście w te rejony jak najbardziej jest realne. 2,47. To będzie taki kolejny poziom, kolejny przystanek, jeżeli by ta dominacja zaczęła, przepraszam, kapitalizacja rynkowa rynku kryptowalut zaczęła spadać, to 2,47 na pewno jest mocnym poziomem, który warto obserwować. No i tutaj 2,51. Mamy ZZB, mamy poziom FIBO mocny dosyć i tutaj wchodząc sobie jeszcze na interwał niższy, żeby potwierdzić ten poziom, no to możemy zmierzyć sobie to ostatnie podbicie, które nam się tutaj pojawia. Mamy 161 trochę wyżej. Niemniej jednak te poziomy są dla mnie bardzo istotne, jeżeli chodzi o dalsze rozgrywanie tego, co dzieje się na Bitcoinie. I ten ostatni ruch wzrostowy, który mieliśmy po tej większej korekcie, jeżeli sobie go zmierzymy, 61 wypada również w tym rejonie. Także ta kapitalizacja, no, może tutaj zaliczyć większe odbicie na poziomie 2,51. Ten poziom myślę, że zostanie przetestowany. Niemniej jednak to jeszcze jakieś potwierdzenie byśmy mogli sobie poszukać, zobaczyć tą korektę, bo ona nam prowadzi ten ruch wzrostowy. I jeżeli ją sobie tutaj przyłożymy, to wypada trochę niżej ten poziom. Także zasięg tej korekty został zrobiony i jest możliwość kontynuacji wzrostów do tej strefy. Natomiast gdybyśmy zawracali i gdybyśmy zobaczyli zejście tutaj, również będę tu próbował dokupować bitcoina, jeżeli będziemy na tym poziomie, ponieważ spodziewałbym się tych wzrostów właśnie z tego poziomu, czyli napływu nowego kapitału na giełdy. Dobrze, żeby nie przynudzać, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że te informacje, które Wam pokazałem, przekazałem, są dla Was, mają jakąś wartość. Jeżeli byście chcieli coś, żebym przeanalizował z rynku kryptowalut, napiszcie w komentarzu. Chociaż wczoraj na webinarze było dużo tych analiz przedstawionych przez Sylwię i myślę, że też na pewno skorzystacie z tego. Ale jeżeli chcecie jakąś analizę ode mnie, to napiszcie to w komentarzach, a jeżeli ktoś chce dołączyć do naszej grupy, <clears throat> to zapraszam do odwiedzenia naszego, napisania do mnie na Telegramie, linki i na mailu, linki są w opisie pod nagraniem. A na dzisiaj to już wszystko. Życzę udanego weekendu.
Aktualizacje jakieś pojawią się na pewno na grupie, czy będą publiczne na YouTubie, zobaczymy, jak to z czasem będzie. Natomiast na grupie na pewno wrzucę jakieś aktualizacje. Jeszcze jedna informacja tylko, że te poranne aktualizacje rynku Forex, które robimy sobie codziennie, będą w formie live'ów, także jak ktoś tam będzie miał czas, to od rana będzie ten live, on zostanie później na cały dzień na YouTubie, także będzie można sobie go później odtworzyć. Jeszcze raz dziękuję i do usłyszenia. Miłego weekendu, cześć.